Halo, dzień dobry, z tej strony ja, czyli pan Gaźmis. E, witam w kolejnym odcinku z mojego realnego gospa. Dzisiaj sobie lecimy dalej z sianokosami, pierwszy pokos. E, grabimy sobie siano, bo gdzieś chłop z prasy do mnie jakiś ma przyjechać. I tutaj już mu kilka przejazdów zrobiłem, no trochę może będzie mokre, nie wiem, czy to mokre ma być, czy nie mokre. I gdzieś on tam chyba ma jechać i chyba już jedzie tam. Ogólnie sąsiada dzisiaj zatrudniłem, bo powiedział, że ma czas i mi przyjedzie sprasować. No i chyba jedzie właśnie. Tam jak dymi mu ta sześćdziesiątka, kurwa, ja stąd zejdę, bo mnie rozjedzie zaraz. Halo?
Dobry.
Dobry sąsiad, panie, coś panu dymi ta sześćdziesiątka, ja to z kilometra chmurę dymu.
To ma dymić. Musi dymić.
Co to pan za jakąś nową rzecz sobie z prasy sprawił tutaj?
Nie wiem, była to wziąłem.
Tak, ze złomu.
Nie było, nie wiem.
A gdzie niebieska sześćdziesiątka? Bo tu było wcześniej takie niebieskie trzy P tam widziałem, gdzieś na podwórku stało.
Nie wiem, ukradli.
No tak, kurde, pospawał jakieś. To tak, to masz już zgrabione. Co tam się stało z tą prasą? Tam coś widziałem.
Ja nie wiem.
E, masz tutaj na razie cztery przejazdy. E, mam nadzieję, że to mokre nie jest, niby dwadzieścia procent wilgotności, ale sobie poradzisz. Ja cię tu wpuszczę. Na swoje zasiane wjadę. Świeżo co posiany, już jeżdżę po zasianym, no ale nie mam gdzie tym wykręcać. E, I od razu sąsiad, mam dla ciebie ofertę kupna sprzedaży. Chcesz kupić dziwkę ciąganą?
Nie, ja mam tego dość, to jest takie rebro, że o Jezu.
Ja to muszę sprzedać. No właśnie, coś ty w ogóle zrobił z tym niebieskim trzy P? No tak stało sobie ładnie na podwórku. Bo ostatnio tam jechałem to dacią swoją e, piękną i widziałem, co tam stało na podwórku. Niebieskie trzy P. To nie byle co. I powiedz mi, czy prasujesz aby siano, a nie mokro trawę.
Zaraz się okaże.
Bo wilgotność jest dosyć duża. Nie wiem, jak to na Boćkowie jest zrobione właśnie.
Nie żeby coś, ale ta prasa w ogóle nie bierze.
Jak to nie wierzę? Opuściłeś podbierak?
No.
Ej, pokaż mnie to. Kurwa, jak to ci nie bierze? A teraz to będzie ci brało, jeszcze raz musisz opuścić podbierak. A, prasujesz trawę, a nie siano, czyli nie wyschło. <laughs> Prasujemy mokrość. To trzeba ileś razy przetrząsać chyba, żeby to wyschło. Jezu. Mokre sianokosy. No i co ja mam z tym... Co tam?
Ja no kiszonka od razu.
Ja mogłem z tym poczekać, żeby to wyschło, no nie? No ale dobra, ciul. No następny raz będę pamiętał, że trzeba tego poczekać, żeby to wyschło. Ale w środku chyba będzie normalnie jako siano ci szło, bo w środku było suche. Tutaj w środkowych przejazdach. Dużo tam tych kostek będzie, bo nie wiem, czy już po wóz mam jechać.
Nie mam, trochę będzie. Nie wiem. Troszkę wyskoczy.
Że mokre sianokosy, no popadało, tu w rowach woda stoi, no niestety. Mm. Zapomniał chłop poczekać, żeby trawa wyschła. To jest, to, to, tak to jest. To chyba trzeba z tego, co mi się wydaje, na sezonie chyba trzy razy przetrząsać i dopiero można zgrabiać, żeby to wyschło. Dobra. Czekaj, ja już sobie tutaj zgrabiłem. Trawa. Ty jeszcze sąsiad, e, sprawa będzie, żebyś mi to pomógł wrzucać, no nie? Bo to tak...
Dobra, nie ma problemu.
Bo to tak trochę dużo tego będzie, z tego co widzę. I tak ta trawa to tak przydatna, jak jeszcze zwierząt nie ma, ale no cóż. Nawet ku-, na kury mnie nie stać.
Do, zanim zwierzęta będą, to wyschnie. W kostkach.
Wy, ta, ta wyschnie, teraz to już pozamiatane. Jadę to odstawić, pojadę tędy dookoła, bo... Jezu, po szosie z tym jechać to tak niebezpiecznie trochę. Wymusiłem pierwszeństwo chyba z cztery razy na tych samochodach. No tam ziemniaki sobie rosną, kartofle. O, pies, kaskader w ścianie siedział. Dobra, gdzie jest ten wóz tutaj? Bo na, na, na wóz chcę to wrzucać te kostki. O Jezu, tutaj cofnąć to... Siema, Pimpek. Odejdź, bo cię przejadę, no. No co za głupi pies, no. No pod koła mi wlazł.
I po psie.
No nie wlazł mi teraz, dobra, poszedł sobie. Dobra, wyciągam wóz. O ile go wyciągnę w ogóle stąd, bo tak jakiś... Ktoś tak tutaj cofał, że nie wiem, wiem jak stąd wyjechać teraz.
Hmm. W ogóle tak. Załadujemy to. O, tędy chyba się zmieszczę pomiędzy przyczepą, nie jestem tego pewny. Ale powinienem się zmieścić, bynajmniej. Najwyżej trochę dyszel przerysuję. O Jezu! Trochę cegieł było z tego zwierzei. Kurwa. Trzeba wóz przestawić ręcznie, bo... No bo, no bo nie działa to. Zepsuło się. Dobra, jadę. Tak elegancko, dużo kostek będzie, to naprawdę. I co tam w środku suche było, czy też mokre? Jezu kochany! <laughs>
Trochę jest kostek.
Kurwa. Do tego bym się nie spodziewał. I wszystko to trawa, a nie siano, no nie? Jezu, teraz to ładnie trzeba ułożyć. Powiedzmy, że tak jest ładnie. Później to na górkę trzeba będzie tego wy, wyrzucić tam na oborze. Ale lepsze to niż... Yy... Może wyschnie w oborze w sumie. O! W oborze może wyschnąć. Tylko tam nie wyschnie. Na polu nie chciało wyschnąć, ale to już nie moja wina w tym. W sumie te belki, zobaczmy ile belki mają wilgotności. Bo ja... Ło kurwa, belki wypadły z wozu, same pod podłogę spadły, podłoga się załamała. Ma ktoś gwoździe ze sobą w wołu, czy nie? Sąsiad, weź powiedz młotek. Musimy podłogę zbić.
Się rozleciał wóz.
Trudno. Muszę, musi, mus, musimy tego. A jeżeli ludzie chcecie więcej odcinków z sąsiadem, to musicie łapkę w górę zostawić. Taką elegancką.
Elegancko tego.
Ty, trawa trzysta litrów te, yy, ma. Tylko tyle mi pokazało. A ile wilgotności to nie. No, a na samym polu jest wilgotność dwadzieścia dwa procent. Ten tu zajechał, a w ci miniaturkę zrobię, te. Pa, zrobię ci zdjęcie, sąsiad. Normalnie staj, stój tam sobie, no, bardzo ładnie.
Jekut słowiański przy sześćdziesiątce.
Ta, to możesz tutaj ładować. To jest takie twoje nowe zajęcie. Będziemy ładować na wóz. <laughs> Tylko,
To trochę lagi przeszkadzają.
no, takie miotły. To wiatry halne są.
Jakie to lagi są, to wiatry halne. Tylko pytanie, czy ja z tym w-, z wozem w ogóle na gospo dojadę, jak my go naładujemy.
Pasów nie ma, chłopie, prawie wszystko będzie leżeć.
<laughs> Czekaj, ja tu kładę. O, u góry. Dawaj tutaj ileś pięter ułożymy i... O kurwa!
Ty, bo coś mnie tnie.
Coś ty... Patrz, co jest pod wozem.
Jezu, wszystkie belki.
Nie, kurwa. Nie, to czekaj, może poje... Jakoś z tym dojadę. Jakoś... Czekaj, ładuj to tak po omacku, niby, że pijani jesteśmy.
Odkażanie tu przed robotą było.
Czekaj, już. Załadowane prawie. Tylko kto z tym pojedzie tam ładnie pod oborę? Ja się boję z tym jechać.
Nie wiem, ja mam swój traktor, ty jedziesz mewę.
Ty pojedziesz. Ty, ty pojedziesz. Ja, ja tam będę rozładowywał. Jak coś będę łapał wóz.
Ja to w rów jadę w przepust, to to wszystko się wywali.
Trudno, będzie wypadek. Naładujemy tam, kurde, dawaj. Trzeba podjechać tutaj bliżej. Ty, kurde, ja się boję z tym jechać. Tam coś spadło <laughs> jeszcze, poczekaj. Masz. Przyda ci się. <laughs> Co ty tak wolno tym jedziesz?
Żeby nie wywalić tak, ej panie, bo coś się koła w wozie mi nie kręcą.
Aha, <laughs> co to nie wiem, u mnie się kręcą.
Dobre synchro było.
Już, mogę ładować dalej? Boże, jak to wygląda. Masz tu. <laughs> Tam jeszcze drugi wóz stoi w, w, w stodole. Czekaj.
Się było dwa szczepić do kupy.
O! Jedź swoją sześćdziesiątkę, tam go znajdziesz. Przyjedziesz. Zostaw prasę na polu. Tam go gdzieś znajdziesz. Ja może z tym pomału zacznę jechać, bo... Bo, bo, bo tak trochę niebezpiecznie się zrobiło. Jak samochód najedzie albo dzielnicowy, to w ogóle będzie.
Bez kitu. Mandata dostaniesz, sąsiad.
Trudno. Już, jadę. Ten cztery jechał tylko. Jak z tym wykręcić, żeby nie wywalić tego?
Dobra, widzę, wóz stoi w stodole.
No chy-, chyba, że chcesz na głęboko autosankę wrzucać i po dyszlu skakać. Wóz tam bierz, kurde.
Oj, trochę zgubiłem tutaj.
W rowie?
Nie, w rowie nie. Na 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 na. Na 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 na.
Jezus Maria, nie wiem.
Dzwona przy... Weź to zabierz, bo coś zgubiłem.
Będę wracał, teraz będę zbierał.
Cze- Czekaj, bo i tutaj się gubią. Dobra, jedziemy na pełnej. Coś na sosie się zgubiło.
Zaraz wypadek będzie.
Już przyjechałem, co ty chcesz?
Ten bus to ma pasy transportowe, na tego można kłaść.
Dobra, to już jadę, biorę klatkę i wtedy ze sobą wezmę może, co? Pozbieram to, co zgubiłem, na klatkę wrzucę. Tylko później trzeba to tam yy, w obozy na górkę rozładować, ale to tam pomijam. W ogóle opryskiwacz mi wyblakł. Ty, opryskiwacz mi wyblakł.
W końcu stoi.
<laughs> Nie, bo Roundup, Roundup był zalany ostatnio i zapomniałem go wylać. Dobra, jadę. Tutaj w ogóle desek się trochę połamało. Ty, tu gdzieś... Kurwa! Mm. <laughs> Mamy awarię.
Fergusona złamał w pół.
Nie. Trzeba to jakoś wyjąć. Czekaj, ja to zabieram od razu tę kostkę. Złamany Ferguson. No już, jadę, bo to nie... Ty patrz, dzikoskę mi wywaliło jedno, ja tam... Czekaj, betoniark, na betoniarkę wrzucę. Chłopie! Nie drzyj japy, belkę ci daję w prezencie. Co mi... Dobra, już. Coś na betoniarkę załadowałem w prezencie.
A na ten wóz to ci elegancko się poukłada.
Ty! Jedziesz tą kostkę, zobacz czerwoną betoniarkę.
To jest.
Pojechał, ciekawe czy wróci.
Ja. Dobra, ja ładuję na to. No kurde, potrącił ktoś kostkę, to wrzuciłem na betoniarkę, no. Krzychu betoniarz jest bardzo zadowolony pewnie z tego. E, pytanie, czy jak wracać będzie, czy z kostką będzie jechał.
Nie wiem. Może w betoniarce już będzie w środku.
O nie. Ten odcinek jest zły. W sumie jak każdy. Tu Sipma została na środku, a może Sipmę na betoniarkę wrzucimy, tam na budowę zawiozą.
A nie, nie wolno.
Moje. Ja to wezmę jako swoje. Albo Fergusona tam oddamy, bo to też w sumie dach się maluje na brązowo cały czas. Z samoistnych przyczyn. Co go nie odmaluję, to i tak zaraz jest brązowy. Gdzie ta czerwona betoniarka? Ja patrzę, czy będzie z kostką przyjedzie, bo jak przyjedzie bez kostki, to... Może, e, może kostka spadła na zakończeniu mapy, no. Ty! Patrz, gdzie kostka ile leży. Idź sobie na zakończenie mapy, tam gdzie się wejść już nie da. Trochę ją pociągnęła ta betoniarka. <laughs>
Skitu.
Ciekawe, jak już stamtąd wyjmę.
Będzie leżeć już.
Trudno. Za darmo. Dostali kostkę za darmo. Albo nie wiem, czy tu samochody pod ziemię aby nie wjeżdżają przypadkiem. Dawaj tu. Jak tam ładowanie na wóz konny?
Weź pan tam to jedną z rogu, kostkę, ja jadę z tamtej strony, żeby już całym ciągiem ciągnąć te wszystkie belki, ładnie ustawić.
Dobrze. Później to trzeba tylko aby rozładować. Ale ja mam pomysł na szybkie rozładowywanie. A klatka chyba też ma pasy. Nie, klatka nie.
O tak.
Klatka chyba nie ma. Czekaj, to ja tutaj z rogu... Kurde, coś zgubiłem. Może to wszystko nam wejdzie na to.
No kurde.
W razie co trochę, w razie co trochę na dach załaduję, trochę na maskę.
Co jest? Fajne lagi, jak kostkę podnoszę.
No wiem, to jest uporczywe na multi. Tego, to, tego, to, tego to nie ogarniesz, bo to jest stan umysłu. Tak jak cały farming to stan umysłu.
Jezu.
Czekaj, bo ja już mam prawie pełną klatkę, no nie?
<laughs> Chcesz trochę siana? Znaczy trawy, bo to trawa jest.
Nie.
Bo trochę mokra była i miało być, chciało być, trawa chciała być sianem, ale nie wyszło. Dobra, ja już ładuję na, trochę na dach.
Cofam, jak tylko się ruszę.
Czekaj, bo ja mam problem z załadowaniem też. Załaduję tak, jak to się robi na prawdziwej polskiej wsi. Po polsku. O kurde, no. Chciałem jeszcze jedno na zaczep wrzucić, ale nie wiem, czy to wyjdzie i będzie bez... bezpieczne. Trochę przeciwwagi się zro... zrobiło. Dobra, na zaczep tego nie wezmę. Trochę można i w kabinie położyć. Mhm. To fajna maska.
Wóz się sam rusza. Chodź tego zobacz, jak on się giboli wszystko.
Ja widzę, ale zobacz se...
Nie mogę się cofnąć. Nie mogę tam...
Widzisz... Zaraz zobaczysz Fergusona po, po tuningu.
Jezu, kostkę mu wsadzę do środka.
<laughs> No chciałem na maskę założyć, ale to się nie da. Na bloku będzie jechał. Ja już jadę. Pa, pa! O kurwa, coś zgubiłem. Ja tam trochę z tej ob- na oborę będę wrzucał, co? No, trzeba będzie to po... władować. W sumie tam na górkę powrzucać to nie problem. O Jezu! Znowu coś zgubiłem.
Ty, mój wóz sam się kręci, ty. On bokiem leci sam. Co ci kręci?
Może, mo, może chcę z tobą zatańczyć, zapytaj się go.
Wóz skręcony. Nie, nie chcę.
Dobra, czekaj, ja tu już jestem. Tu jeszcze na stodole jest górka, także no nie wiem, na którą będzie wygodniej. A ta mała jest, to nie chcę jej. Na oborę to wrzucam.
A nie, chodź pan zobaczysz maskę, co się dzieje.
Już. Ile tam? Przy okazji belkę.
No to się zaraz wywróci. Koło jedno w powietrzu idzie.
<laughs> Co to jedzie?
Nie wiem, ono się przekręca, same kostki się w pasach rozjeżdżają.
Nie. Ja już tutaj ten czerwony próbuję rozładować, ale no nie...
A kostka na masce się lepiej trzyma niż na tym wozie.
Czekaj, bo ja tam wrzucam już. Tam jeszcze możesz zebrać to, co przy drodze leży. Gdzieś tam zmieścisz.
Ja nie mam gdzie już.
Trudno.
Jezu, ten bus jedzie tak krzywo.
Trzeba tam wejść na górę i układać by było. A czy tak układać? Trzeba by było odrzucać pod ścianę to, co się tam wrzuca, bo mamy problem może być taki, że miejsca zabraknie. Czekaj. Jebnij tam.
Ja idę tam zaraz na górę.
Idź tam, będziesz tam układał. Tak po, pozorycznie, pod ścianę byle to wrzucę i będzie dobrze. Gdzieś tam, żeby przejście było chociaż. <laughs> Dostał kostką w plecy.
Co? Nie, nie rzucaj, bo... Bo muszę tam wejść. Się buguje wszystko.
No to właśnie tam, no tylko czekaj, po...
Nie mogę, bo kostki rzucasz.
No pomóc ci? Wejdź tam, no idź tam. Zamknę cię tam później.
No, nie da się, zobacz.
Ja tam wchodziłem normalnie. Kucnij sobie. Jak wrzucisz kostkę i spróbuj.
Muszę cię podrzucić dobrze.
No właśnie i... To powiedz jak tam będziesz, bo tam z bloku z Fergusona wyciągnąłem kostkę. <laughs> Łapaj!
Dawaj.
<laughs> Kurde. Klatka jest rozładowywana już. Zaraz e, twoje rebro czerwone. Masz to! Trzymaj. Coś, coś jeszcze tutaj jest? No, cała klatka została. Masz tak? Ja to silny jestem z takiej odległości.
Polskie sianokosy.
<laughs> O kurwa! Ty, coś wypadło z klatki prawie. Czekaj, z klatki będę ci rzucał.
Ej, bo się drzwi zamknęły, otwieraj mnie to.
Ty, ty znowu w plecy dostałeś. <clears throat> Masz? Coś ci jeszcze w bonusie zaraz tam wrzucę.
Nie, tego to ja nie chcę.
<laughs> No co, no za darmo. Dobra, muszę to odstawić teraz.
Dobra, już. Idę to ładować dalej, ci powrzucać. Ten odcinek jest bardzo zły. Nie powiem, że nie, bo mamy dwadzieścia pięć minut prawie i zaraz będziemy kończyć. Także jeszcze ci trochę sąsiad belek tam wrzucę na górę. A ten sobie sam powrzuca tam, no nie? To ma w sześćdziesiątki ci zdejmę. O Boże. Gdzieś ty polas? Ten gdzieś tam poszedł. No tu kosiarka jeszcze została. Czekajcie, coś tam jeszcze w gratisie wrzucimy dla sąsiada. Na koniec odcinka. <laughs> Dobra, myślę, że będziemy dzisiaj sobie pomału kończyć. Mamy dwudziestą piątą minutę odcinka, wiem, trochę chory odcinek. No w sumie może być. Był dzisiaj ze mną sąsiad.
A jak?
Sąsiad, chcesz coś powiedzieć poza wrzucającym opryskiwaczem i bronami?
Elegancko tego.
No, także co, do następnych, trzymajcie się, baju jajo. I zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, no. Także, yo!
Nara.